Cześć, dziś udajemy się w kolejną zamkową podróż. Tym razem naszym celem będzie najstarsza murowana warownia na Śląsku. Jak widać, pogoda nam sprzyja, mamy ponad 30 stopni temperatury, ale lekki wiatr przyjemnie chłodzi. Zaopatrzeni w zapas wody udajemy się do zamku we Wleniu, nazywanym także zamkiem Lenno. Zamek we Wleniu jest położony w Górach Kaczawskich, jakieś 120 km od Wrocławia. Znajduje się pomiędzy Lwówkiem Śląskim a Jelenią Górą. Skręć w lewo. Jak podają źródła, Wleński Zamek to najstarsza murowana forteca na Dolnym Śląsku. Zamek, a w zasadzie pozostałości po nim, od ponad 850 lat górują nad znajdującym się u jego podnóży miasteczkiem Wleń. Wleński Zamek znajduje się na Górze Zamkowej. Prowadzą na nią co najmniej dwie drogi. Ja udaję się żółtym szlakiem turystycznym. Prawdopodobnie też można wjechać na sam szczyt samochodem. Główną atrakcją Wleńskiego Zamku jest cylindryczna wieża obronna, z której rozciąga się piękny widok na Karkonosze wraz z górującą Śnieżką.
Znajdujemy się na najstarszym murowanym zamku na Śląsku, jednym z najstarszych obiektów w Polsce, który powstał z inicjatywy Bolesława I Wysokiego. Jest to jedno z ulubionych miejsc Jadwigi Śląskiej, późniejszej świętej, patronki Śląska i Wlenia. Zapraszamy bardzo Państwa do nas na wieżę, z której roztacza się przepiękna panorama na Karkonosze. Można zobaczyć Grodziec, Ostrzycę, Pogórze Kaczawskie.
Niestety los dla Wleńskiego Zamku nie był łaskawy. W trakcie wojny trzydziestoletniej został zniszczony i praktycznie od 1646 roku pozostaje w ruinie. Jak widać, budowla idealnie wpasowała się w ukształtowanie i walory obronne terenu, a widok z baszty jest naprawdę imponujący.
Zamek we Wleniu często był odwiedzany m.in. przez Henryka I Brodatego, który wraz z małżonką świętą Jadwigą Śląską przez wiele lat rozwijali infrastrukturę zamkową. Przypomnijmy, że Jadwiga Śląska jest patronką Polski i Dolnego Śląska. Z zamkowej baszty można podziwiać przepiękną panoramę Karkonoszy, Gór Kaczawskich i Pogórza Izerskiego. Ten odcinek muszę zakończyć w aucie, ponieważ złapała mnie potężna ulewa i musiałem jak najszybciej uciekać do auta. Sam zamek piękny, widoki cudowne, ale pogoda nie dopisała.